Dzień dobry. Ja nazywam się Bartek Walczuk. Opiekuję się klientem, który nazywa się Nike w 180 heartbeats JUNG v. MATT. I chciałem dzisiaj powiedzieć o takim dość ciekawym zagadnieniu, jakim jest tak zwana prywatna popularność. Albo popularna prywatność w zasadzie. Wraz z rozwojem social mediów, tak na dobrą sprawę, zaszła w nas jedna zmiana. Wszyscy staliśmy się celebrytami, wszyscy staliśmy się markami. Bardzo łatwo można nam przypisać te same cechy co markom, jeśli chodzi o nasze poruszanie się w social mediach. Mamy swój tone of voice, mamy swój brand message, mamy swoją grupę odbiorców, niezależnie od tego, ile osób ona liczy. No i jakby szybko nauczyliśmy się, że ta wymiana całej tej sfery naszej prywatnej jest bardzo łatwo policzalna i bardzo łatwo można ją wymienić na popularność. I to w Kanadzie zostało nazwane statusem Kim. No i to jakby definiując to, polega to na wymiernej wymianie prywatności na popularność. To znaczy jakby demonstrując kolejne fakty ze swojego życia, wzmacniamy swoją popularność. I dzieje się tak też dlatego, że ogólnie internet jest takim miejscem, które raczej nie przepada za słowem prywatne. Tak? Nie lubimy prywatnych profili, które są zamknięte, nie lubimy filmów, które nie są dostępne w naszym kraju, tudzież jakby użytkownik po 2 dniach komentarzy namyślił się, że jednak nie chce go opublikować i czytać, co ludzie piszą. No i jakby, ponieważ przynosi nam to profity, jesteśmy bardzo zaangażowani w to, niezależnie od tego, jakby ile mamy tych odbiorców, czy jest ich 5 czy 5000. Wiemy, że nie możemy ich zawieść. Wiemy, że ta nasza prywatność jest popularna, że wiemy, że ludzie to lubią, wiemy, że ludzie lubią zaglądać do naszego życia. No i czujemy się trochę tak.
Sir, it's midnight. Go home. Get some sleep.
There's no time to sleep when the city's counting on me.
More Yelp reviews, sir?
I had a bad experience at Red Lobster, and if the people don't know about it, they could too. Folks deserve to know where to eat, Mitch.
But does anyone even thank you for it?
I don't need them to. I know they need me, and that's enough.
God bless you, sir.
I know.
No i to mniej więcej obrazuje jakby, jak podchodzimy do tego, co robimy, jeśli chodzi o to pokazywanie naszej prywatności. Kolejnym ciekawym aspektem tego jest to, że tak na dobrą sprawę im więcej odbiorców mamy na Facebooku, tym więcej jesteśmy im w stanie pokazać, ponieważ sami wiemy, jak bardzo oczekujemy właśnie prywatnego życia, jak bardzo jesteśmy nawykli do tego, że to prywatne życie się eksponuje. Tak samo mając coraz większą grupę odbiorców, Chcemy im coraz więcej pokazać. I tak jak powiedziałem wcześniej, jakiś mądry Kanadyjczyk nazwał to statusem kim, ale tak naprawdę opłaca się nam to. Tak na dobrą sprawę w każdym możliwym wymiarze, jaki sobie wymyślimy. Może to być jakby czysty profit, może to być profit taki społeczny, jeśli chodzi o życie, jeśli chodzi o pozycję. No i właśnie dlatego chciałem opowiedzieć, jak ta prywatność, jak sprzedawanie jej wpływa na to, co my robimy, wpływa na marketing, wpływa na marki, wpływa na to, co możemy komunikować i czego ludzie poszukują. I postawiłem taką tezę, że ta prywatność jest trendem, ponieważ w bardzo łatwy sposób jest ona w stanie stworzyć również język po prostu wizualny. To jest sesja zdjęciowa wykonana do magazynu Interview. I ta sesja zdjęciowa została wykonana przy pomocy FaceTime'a. Nie wiem, czy jakby rozmawiacie na FaceTime'ie ze sobą, ale jakość tego połączenia jest, myślę, bardzo daleka od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, jeśli chodzi o sesje zdjęciowe tego typu gwiazd. Sesja ta została wykonana przez jednego z większych fotografów modowych na świecie i została wykonana w niedzielę rano, jakby zaraz po obudzeniu, i była całą tą rozmową. Więc produkując ten content i jakby pokazując tego typu sceny, dowodzimy, że to niekoniecznie chodzi zawsze o sprzęt, niekoniecznie zawsze chodzi o technologię w takim wymiarze naszym, w jakim lubimy na nią patrzeć, żeby wszystko było ładne i piękne. To wystarczy, tak na dobrą sprawę contentem tutaj nie jest wartość zdjęcia, tylko prywatność. Fakt, że jest to zdjęcie jakby, po pierwsze jest ono dwutorowe, ponieważ tak na dobrą sprawę są to dwa zdjęcia jeszcze z tym w rogu. No a po drugie jakby jest to czyste sprzedanie jakiegoś prywatnego momentu i uczynienie z tego produktu. To jest kolejny przykład. Jest to magazyn, który już stricte zaczerpnął z takiej, powiedzmy sobie, prywatnej sceny, którą każdy może doświadczyć. Jest to okładka magazynu Pop, totalnie wzorowana stylistyką instagramową. Ale idzie to też dalej. Jest to przykład, którym możemy się pochwalić, że tak powiem, z własnej stajni. Zwróćmy uwagę, że nawet marki, które mają bardzo zamknięty świat wizualny, bardzo dopracowany ten język i nie jest on dziełem przypadku, również decydują się na korzystanie z mediów, które wyglądają, jakbyśmy nagrali je sami, tak jakby nagrał to ktoś, kto to podgląda, jakby kto podgląda tę scenę, a nie jak oficjalne duże wideo, jak oficjalna duża reklama. I tak się składa, że był to launch dość dużego produktu, który był butem zrobionym dla Roberta Lewandowskiego po jego ostatnich osiągnięciach.
I tak jak powiedziałem wcześniej, nasza prywatność potrafi być też produktem. Podobno kupowanie książek i posiadanie książek w domu jest mądre. To jest książka, która została wydana przez Kim Kardashian. I jest to książka, która nazywa się bardzo wdzięcznie Selfish, a zawiera 150 selfie z dekoltem, 23 selfie tyłka, 10 nagich selfie i wiele, wiele innych. Natomiast w skrócie jest to 103, ponad 300 stron prywatności, zdjęć, które zostały wykonane totalnie jakby na potrzeby wspomnień. No i to, co jeszcze warto dodać. 500 sztuk limitowanych tej książki sprzedało się w mniej niż minutę.
A dalej? Coś poszło jeszcze? Czy tylko te 500?
Myślę, że jeszcze poszło. I kolejnym tego typu przykładem, gdzie jakby nasza prywatność może się okazać bardzo, bardzo drogim produktem, jest taki przykład z Ameryki. To jest galeria Frieze Art Fair w Nowym Jorku. I jest to wystawa pana Richarda Prince'a, który posłużył się cudzymi zdjęciami z Instagrama, bez ich praw opublikował je i wystawił jako własną sztukę.
I mógł to zrobić.
Mógł to zrobić, więc jest to zdjęcie dziewczyny wzięte z Instagrama. To jest to samo zdjęcie w galerii. A to jest zawrotna kwota, za jaką poszło. To jest mniej więcej 350 tysięcy polskich złotych. No i tych zdjęć było więcej, jakby, więc niezależnie od tego, jaki był przekaz pana, który jakby pobrał te zdjęcia z Instagrama, myślę, że 90 tysięcy. I kolejnym tego typu przykładem, gdzie ta nasza prywatność może w bardzo fajny sposób eksplodować dalej, jest taki przykład, gdzie to, co do tej pory szerowaliśmy dla tego naszego grona odbiorców pod tytułem 5 osób, jest dostrzegane szerzej. Poprzez hasztagi, poprzez kontekst, poprzez moment, w którym zostało opublikowane i jak może ono wrócić do człowieka.
I jakby jest to przykład tego, jak tak na dobrą sprawę ten content, który publikujemy, ten content, który wydaje nam się często taki no, jakby zwyczajny, jak fajnie może posłużyć dalej i tak na dobrą sprawę ile mamy możliwości do budowania kampanii, ponieważ my jakby możemy swobodnie z tej prywatności korzystać. Ludzie robią to sobie sami, jakby nikt nas nie zmusza do tego, żebyśmy eksponowali tyle faktów ze swojego życia, a jednak to się dzieje. W związku z tym umiejętne korzystanie z tego daje nam dostęp do bardzo fajnej wiedzy, do bardzo fajnych obserwacji, do bardzo konkretnych wniosków odnośnie konkretnych osób. I myślę, że to pozwala nam tworzyć świat, który jest teraz chętnie oglądany, przez to, że jest po prostu bliższy, przez to, że wygląda, jakby został nakręcony kamerą z naszego własnego telefonu, przez to, że nie jest oficjalnym markowym przekazem, którego mamy pod dostatkiem, no i przez to, że jest prywatny. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Tak, dzięki Bartku. Ja mam pytanie.
Wiedziałem.
Ale nie przygotowane wcześniej. Bo pokazałeś w fajny sposób, jak można prywatność zamienić na walutę, co niektóre marki też potrafią robić. Ale co byś na przykład powiedział dla... Jest Piotrek i Magda tutaj, którzy pracują na trudnym produkcie bankowym, jeszcze dla biznesu. To gdzie tam można znaleźć prywatność i jakby co można robić wtedy w tych social mediach, żeby ten przekaz z takiego oficjalnego stał się, powiedzmy, bliższy ludziom. Tak to rozumiem.
Znaczy, ja myślę, że to jest przede wszystkim kwestia opowiadania ciekawej historii i ona może być prywatna, ona może być osobliwa. Zwróćmy uwagę, jak nawet wśród, pamiętam jakby dawno, dawno temu w ATL-u była taka...
Była taka forma, której żaden kreatywny nie lubił i nazywała się testimonial. Od mniej więcej 2 czy 3 lat jest to jedna z najbardziej popularnych form, używana w case'ach reklamowych, w case study i coś. Ponieważ pokazuje ona normalnego człowieka, który opowiada o jakichś swoich emocjach. Przez to jakby ile tego przekazu się pojawia, chyba po prostu bardziej jesteśmy w stanie uwierzyć w prawdziwą historię, czy w ogóle w historię, nawet jeśli jest ona wykreowana, jeśli gdzieś zahacza o to nasze życie prawdziwe.
Trzeba może zwrócić uwagę na jedną rzecz, że od testimoniali to, co dzisiaj się szeruje na social mediach, różni się autentycznością, a przynajmniej jakimiś pozorami jej.
Tak. Znaczy ja w ogóle celowo nie chciałem poruszać tego tematu, który tutaj się przewijał pod tytułem tego, czy ktoś naprawdę był na wakacjach, czy nie.
Aha. Mhm.
To jakby dla własnego klauzula sumienia.
Nie, ale nie chodzi mi o to, chodzi mi o to, że bo to oczywiście podkoloryzowanie to jest trochę jakby też inny temat, ale że szeruje się content i on może być zabawny, nie musi być wcale zabawny. Czasami dużo więcej lajków i udostępnień mają rzeczy, które jakby są spostrzeżeniami na bardzo poważne tematy, które, ale muszą być autentyczne w sensie insightu, jakby zrozumienia tematu, dotknięcia go, prawda?
Tak, jak najbardziej.
No to jak ten testimonial zrobić w social media?
iPhone'em.
Okej.
Dziękuję bardzo w takim razie.